Czwartek, 12 sierpnia 2021 rok. Kościół w Żelaźnie. I co my tutaj widzimy? Na kościelnym dachu usiadło wiele bocianów. Dziwne zjawisko. Mnóstwo bocianów znajduje się również na wieży kościelnej i na budynku plebanii. Ptaki siedzą spokojnie, tak jakby miały zamiar nocować tutaj, bo już jest wieczór, już jest po 20. Dach kościoła jeszcze raz.
To się szkołą mieliśmy taką fajną wykładowę tam.
A przy okazji pokażę fragment krużganków tego pięknego, zabytkowego kościoła. Rozmawiałem z proboszczem, no i podsunęli mi myśli, chyba tak to jest, ksiądz i jeszcze tam ktoś, że one po prostu leciały skądś, no i zmęczone siadły sobie tutaj i tak jak przypuszczałem, najprawdopodobniej będą tutaj nocować. Czegoś takiego tutaj jeszcze nie było, nie obserwowaliśmy. Ptaki zachowują się spokojnie, sennie. Bociany usadowiły się również na budynkach sąsiadujących, na budynkach, tak, sąsiadujących z kościołem i na wieży zwanej wieżą rycerską. Kolejny raz pokazuję kościelny dach. Na pewno będą drgania kamery, bo kamerę trzymam w rękach. Robię duże przybliżenia, a przy robieniu dużych przybliżeń właśnie te drgania rąk będą bardzo widoczne na filmie. To znaczy obraz będzie pełen drgań.
Słonko już zaszło, jest już bardzo mroczno. Jeszcze jedno ostatnie nagranie. Fantastyczny, niecodzienny i niespotykany widok. To jest kościół w Żelaźnie pod wezwaniem świętego Marcina Biskupa. No to boćki też będą miały pamiątkę. A to otoczenie kościółka.